Siemano, z tej strony Morawa, ja was witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, co fajnego udało mi się zrobić. Przepraszam, że tego nie widzieliście na odcinku, ale pomyślałem, że otworzę sobie z dwie skrzyneczki. I uwaga. Hopa. Nic tu nie ma, nic tu nie ma i uwaga, patrzcie. Jeszcze nic nie będzie. Jeszcze nic nie ma, nic nie ma i... Mortis mi wypadł, dokładnie, Mortis. Sobie go przetestujemy. Słyszałem, że jest ok na Gemgraba, więc pierwsza gierka Gemgrabikiem. No i lecimy z tym koksem. No dobra. Wczytuję nas do gry. Dobra. Wczytuję nas do gry. Jezu, jak ja się cieszę. Mi się podoba ta, ta postać. O nie, przegrałem. Nie umiem tym grać. Nie umiem tym kompletnie grać. No nie, dałem im tyle tego teraz. Ja no nie słabo tym Mortisem gram. To na pewno. To na pewno słabiej niż wszyscy. Dobra, Mortis.
Mortis?
No.
Tak. To byłeś Mortisa.
Tak. Dobra. To tutaj może sobie rzucę tak. O, ma aż osiem, więc jego by się przydało unicestwić, ale dobra, no już niestety się nie uda.
Ej, widziałeś, co ona tam zrobiła?
Dobra, gdzie on jest? Wydaje mi się, że no właśnie tu, ale co on mi to da, jak no właśnie przegraliśmy. Dobra, ja dostanę minus zero, więc mi się tam podoba.
Nie. Coś.
Tak, minus zero. Dobra, nagam grała, jak widzicie, <laughs> nic nie umiem.
Dobra.
To teraz y, może solo.
Duo. A duo solo.
Nie, solo, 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 solo.
Solo.
Dobra.
Dobra.
Lecimy po skrzynkę. O nie, dobra, ja się chyba Bibi boję.
Ja nie boję się. Bo Brock jest przecież szybki.
No dobra, boję się. Jednak się bardzo boję Bibi. Dobra, ale jest okej, bo zero na, na dziesiątej randze, no to jest naprawdę...
Ale zero. Dobrze.
Na pierwszej randze jest naprawdę bardzo dobrze.
Nie słaby jest ten Mortis. Jak tak mam być szczery, w sensie... Nie, nie.
Uciekaj. Wal i uciekaj.
Wow. Dobra, trochę już tam widziałem, jak gra się Mortisem, więc... O nie. Myślałem, że coś tam się nauczę. Ale dobra, jest, już dostanę plus jeden pucharków. Więc jest dobrze. A ja mam dwa cuby. O nie, dostałem.
Op, op.
Moje, haha.
Haha. Mój. Haha, nasze. Ja jestem tym bo.
Dobra, easy.
Jak zobaczysz El Primo, to jestem ja. El Primo to jestem ja.
Nie, bo ty nie grasz, Michał. No nie, zmarnowałem atak. Idę sobie. Dobra, uciekam, uciekam. Nie, podoba mi się Mortis. Dobra, jeszcze tak przydałoby się wygrać grę.
O nie, no i strzały. A, ale teraz dwa strzały dostałeś. O nie.
O nie, teraz dostałem sporo. Chciałem się w jakichś krzaczkach ukryj, ukryć. Ale o nie, nie. Nie polecam krzaczków.
Tak. Nie polecamy krzaczków.
Dawaj go, dobra, jest.
Dobra, jest.
Dziewięć cubów.
Dziewięć kub.
Gdzie są ci ludzie?
Tam jest.
Tam jest jakiś typ, może. Wydaje mi się, o nie. Po co ja to zrobiłem?
No po co ty...
O nie, o nie, o nie.
Po co ty to zrobiłeś?
Mogłem po prostu to uciec tak ładnie. To tutaj jest ten typ. No to musi być ten trzeci typ. No tam, tam jest ten typ.
Tutaj jest ten trzeci.
To jest jeszcze Bibi, serio.
Tak. No bo nie widzieliśmy jak...
Ten brawler.
O, fajnie.
Okej. No i dobra.
Okej. Fajnie.
Solo showdown pierwszy chyba nam się udało. Nie, dobra. Yy, dobra.
Dodać osiem.
Po prostu pierwszy showdown nam się udało wygrać Mortisa. Dobra. Czyli już kolejne osiem pucharków na nasze konto wjeżdża. Mm, spoko jest Mortis na razie. W sensie, ja myślę, że nie zbierać mu skrzynek, tylko iść od razu na środek, żeby... Bo on z, z rozwalania skrzynek to jest strasznie słaby. Chyba wszyscy o tym wiedzą.
O nie.
Tego ja sobie ucieknę.
O nie. O nie, tam jest Bibi, która rozwala sobie po cubesy. Uciekaj, uciekaj! Uciekaj.
Nie schudliśmy, to jest przy... Nie, jak, jak to, jak to...
O nie, tak ładnie, tak ładnie.
Michał, cicho. Dlaczego to mnie dotknęło, jak to przeleciało obok mnie? A dobra, druga ranga. Teraz sobie zobaczymy ten. Okej. Hmm.
Ale daj zobaczyć.
Hmm. No kurczę, co by tu... Mam pieniądze, żeby kogoś ulepszyć, ale w sumie nie wiem, czy... Nie gram tymi postaciami. Coltem w ogóle nie gram. Dobra, jeszcze raz spróbuję tymi... Te zbiory klejnotów. Chociaż nie, nie, nie. Jeszcze zrobimy tak. Co? Ej, znalazłem. Ho, ho. Ej, zobaczcie. Tutaj, tutaj gdzie jest ten skin, to zobaczcie, pokazuje Night Witch tutaj. Patrzcie, tutaj jest ten rock'n'rollowy Mortis. Tutaj pokazuje Night Witch cień. O nie, co mi się stało? Dlaczego? Wyjście. Patrzcie, tutaj, tutaj pokazuje, tutaj pokazuje Night Witch w cieniu, a jak tutaj przejdzie, to Mortis z kapeluszem jest. Hmm. No dobra. Dziwne. Ale dobra. Patrzymy, czy Mortis w kapeluszu będzie lepszy. No nie, zginąłem. Aj. Nie wiem, czy to się w ogóle... To się nic nie opłacało. Mortis to jest dobra postać, ale nie na taką grę, jak ja gram. Okej, no to chyba ten ult był zmarnowany. Dajcie Mortisowi. Mortis z was jest najlepszy. Nie, no dobra, nie jest. A spoko.
A,
O nie, o nie, o nie.
teraz ginę. Teraz ginę. Teraz, teraz ginę.
Ruski? No, no, no. No, nie.
Frank.
Dlaczego mi się tak stało? Dobra, nie, nie, nic mi się nie stało.
Dobra, o Jezu. Jest dobrze, jest, let's go.
Let's go.
Tylko ta Tara teraz nie zgiń. No, no prosiłem. Prosiłem o coś. I dobra, teraz dobrze.
Dobra, teraz dobrze.
W sensie, dlaczego ta Pam mi to zabrała? Tak to musielibyśmy chronić tylko mnie. Trochę łatwiej. No, no i widzicie, no i widzicie. I co zrobiliście? A ja teraz
No. I coś zrobiliście?
zabiję sobie. No i znowu przegrana. Za co? Dlaczego? Było tak dobrze. Jakby ta Pam mi nie zabrała, to byśmy to wygrali. Tylko ta Pam oczywiście wolała, żeby ona trzymać klejnoty, a ja miałem więcej, więc jakbym ja trzymał, jakbym ja trzymał więcej, to by były większe szanse chronić jedną osobę, a dwie na trzy. No nie, dlaczego wszędzie tu są Mortisy jakieś? No nie. No nie wierzę. Nie można tak grać. Mortisowi się wolno ładują ataki. To jest jego minus. Jak prawie jak Piperce. No co? No co? Nic mi nie idzie tym Mortisem, no. Nic. Dobra, mam pięć już aż. A no aż w sumie.
Nie. Nie ma.
Nie. O nie no. Proszę, zabij, zabij.
Nie.
No nie.
Skończył mu się. Skończył mu się.
Weźcie H P. Rozwalcie. No nie. Co za... Nie umiem tym grać. Dobra, solo gramy, bo Gem Grab jest za trudny na, na mnie. Jak widać. Nie umiem grać tam Mortisem. O Jezu, Jezu.
Pójdziemy sobie tu. Jezu, ale słabo. Dlaczego mi się tak ataki wolno ładują? Przecież on wtedy jest nubem. Kurde, przecież ja tu będę starczał przez całą grę z tymi, tymi, jak ja biję po dziewięćset dziewięćdziesiąt. O. E.
Jeszcze jedno. Jeszcze jedno.
Serio.
Jest.
No nie, jeszcze mnie zblokowało, serio? Dobra. Zły bym był, jakby to był jeszcze ból. I by mnie tak... Też nie wiem, kto ma, kto ma ten drugą rangę bóla. To wiadomo, co to świadczy.
O nie. Tam jest Bibi kolejna.
Dlaczego mnie bijecie? Co ja wam zrobiłem?
Tak.
Dobra, ale pięć. Dobra, pięćdziesiąty pierwszy level. Dobra, tym oto sposobem kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.